Okej, moi drodzy, Marvel powraca. Dostajemy sześcioodcinkowy serial na platformie Disneya. Z tego co wiem, to serial nakręcony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z jakimiś dokrętkami dwa lata później, ale coś, co leżało na półce i czekało na swoją premierę. I przy obecnych zmianach w M C U i tym, że ta faza ostatnia im po prostu generalnie rzecz biorąc nie wyszła i próbują zrobić... Co oni próbują zrobić? No, wskrzesić to uniwersum, ale Thunderbolts, mimo że większości osób się podobało, praktycznie na siebie nie zarobiło, więc to potrzebują czegoś mocnego w tym uniwersum. No i wrzucają na platformę ten serialik, taki gdzieś tam leżał, zapomnieliśmy o nim, nikogo nie interesował. W dwóch transzach po trzy odcinki, także dzisiaj trzy, za tydzień trzy. Pogadajmy o pierwszych trzech. Ironheart to historia Riri Williams, genialnej wynalazczyni, która tworzy najbardziej zaawansowany kostium od czasów Ironmana, jak mówi nam opis na Filmwebie, czyli od producenta, jak rozumiem, przetłumaczony. I tak, zostaje ona wyrzucona z uczelni, więc musi sobie u siebie w Chicago, a w Chicago radzić na dzielni, więc wplątuje się do jakiejś nielegalnie działającej ekipy, gdzie główny ziomek ma magiczny kaptur, także <laughs> jak ja to opisuję, nie, tak trochę cynicznie brzmi, ale jak opisuję fabułę, to brzmi to głupio, <laughs> nie? Albo brzmi, jakbym zmyślał. Nie, generalnie rzecz biorąc, mamy taką lekką, powiedzmy w Marvelu, spadkobierczynię e, motywów Ironmana, Tony'ego Starka, czyli jest, e, jest genialna, zna się na aspektach technicznych. Jak widać w tym serialu jest też jakaś magia, więc mamy potencjalnie ciekawe zestawienie nauka w M C U oczywiście, tak? Nauka kontra magia, bo mieliśmy Tony'ego Starka i mieliśmy Doktora Strange'a, więc czemu nie? I mamy gdzieś taką prywatną, intymną, dramatyczną e, historię tej bohaterki, ponieważ traci ona jeszcze przed serialem swoją najlepszą koleżankę, więc jest to też film, znaczy serial o traumie i żałobie. I tak, po pierwszych trzech odcinkach, czyli po połowie, e, muszę powiedzieć, <laughs> to, to, to jest śmieszne, ale to się powtarza teraz przy każdym filmie M C U czy serialu, to znaczy było to nie najgorsze, ale oso- osobiście nie polecam, to znaczy nie było to dla mnie ciekawe, nie wkręciłem się w historię. Pewnie dokończę te trzy odcinki, bo to szybko leci, zostały trzy odcinki, nie trzeba będzie czekać też co tydzień, tylko za tydzień koniec, ale jest to dla mnie serial typu nic wybitnego, ale nie jest aż tak fatalny jak bardzo wiele ich produkcji z ostatnich lat, przy których naprawdę zagryzałem zęby, nudziłem się niesamowicie. Tutaj w każdym odcinku były jakieś ciekawe chociażby elementy tego świata, no ale oczywiście na ciekawy element tego świata, na ciekawy pomysł scenariuszowy przypada jakaś głupota. Osobiście, powiem może lekkie spoilery, te pierwsze trzy odcinki tak, wiecie, muszę trochę wspomnieć rzeczy, nie scena po scenie, ale tak na luzie.
Sam początek, no to pewnie nie spoiler, jakby koncept jest taki, że ona jest super geniuszka, którą chyba znamy z Wakanda Forever, nie? Ja absolutnie nie pa-, tak mi się wydaje, że tam ją widziałem, ale nie pamiętam nic z tego filmu. Także tak był głęboki, że zapadł mi mocno w pamięć, że już tam ze trzy lata minęły, ja w ogóle nie wiem, co się w nim działo. Chociaż wtedy chyba go nie najgorzej oceniłem, z tego co pamiętam, ale no w każdym razie jest ona geniuszką, która chyba poszła do koledżu, jak miała piętnaście lat i w ogóle tam, no taki mini Tony Stark, tak? Jest super utale-, utalentowana, jeśli chodzi o bycie inteligentną i tak jak Tony Stark, znającą się na, nie wiem, na sprzęcie, na elektronice, nawet nie wiem na czym tak naprawdę, na wszystkim, bo to jest ten taki komiksowy geniusz, no nie? Tak jak Tony był zajebistym inżynierem, taki ona jest. I to jest fajny koncept, bo myślę, że wszyscy lubimy, sp- <laughs> chciałem powiedzieć Spidermana, Spidermana też, ale Ironmana wszyscy lubimy i jakby te pierwsze filmy szczególnie jeszcze bez tego całego tam magii, nanobotów i tak dalej, tylko Tony Stark przechodzący swoją przemianę od zadufanego w sobie dupka, który ma wyjebongo na cały świat, sprzedaje broń, po prostu jest bogaty i wiecie, i ma panienki i tu i tamto, ale przy tym jest genialny i jak chce, to potrafi. Przechodzi przemianę do lepszego człowieka, który zainteresował się ratowaniem świata, jakąś tam odpowiedzialnością wynikającą z wielkiej mocy, a Spider-Man? Ale przede wszystkim rzeczywiście w tych filmach było widać jego geniusz, że potrafił stworzyć no nie tylko samego ten kostium Ironmana, ale inne różne rzeczy w trakcie tych filmów musiał albo coś wykombinować na szybko, albo coś zbudować, albo kogoś przechytrzyć. Widać było po prostu ten geniusz, to się fajnie ogląda, to, bo to jest super moc, tak? To jakby w Iron Manie supermocą nie jest sam kostium, jak dla mnie, tylko inteligencja i umiejętności Tony'ego Starka, więc to oczywiście się fajnie ogląda i ja chętnie przyjmę więcej, tak? Tylko problem jest taki, że e, start historii, ona zostaje wyrzucona z koledżu za jakieś tam przekręty i to, że się nie stawia na zajęcia i gener- no generalnie jakieś problemy sprawia, bo ona jest pochłonięta tym, żeby wykonać swój projekt, zamiast robić to, co jej każą na uczelni, nie? Tak ja trochę w skrócie przedstawiam, słuchałem jednym uchem, bo jakoś głupie mi się to po prostu wydało od początku. Ech, to jest oczywiście mądry pomysł na historię, żeby nasza bohaterka znalazła się w dołku. Zginęła jej koleżanka i nie tylko zresztą. I przy okazji ma problem typu nie chcą mi finansować moich prac i nie mogę spełnić swoich marzeń dotyczących właśnie pracy nad jakimiś tam technicznymi rzeczami, nową technologią. Za to każą mi tam jakieś głupoty robić na uczelni i ona mówi nawet takie zdanie, że muszę zdawać rzeczy, przy których to ja powinnam tych nauczycieli uczyć, bo wiem więcej. I o ile to jest dobry pomysł, żeby ją specjalnie właśnie nasza bohaterka jakby w pierwszym akcie dostaje w pierdziel jako człowiek, jako protagonista i potem musi z tych kłopotów jakoś wyjść, musi coś pokonać, musi jakoś, wiecie, no nie ma wszystkiego podanego na tacy, no bo co to, nie byłoby historii, no nie? I wszystko fajnie, ale to dla mnie nie miało sensu, czemu taka geniuszka nie mogła po prostu zaliczyć na uczelni wszystkiego i tam nie wchodzić w jakieś tam kłopoty, bo tam pisała ludziom pracę czy coś. Ja tak sobie myślałem, poszła jak miała piętnaście lat do koledżu, jest taka hipergenialna jak Tony Stark, załatwiłaby to w rok wszystko, po prostu powinien przepytać z każdego przedmiotu, ona wszystko wie więcej, buch, zdałaś, nie? Jakby moja, to była moja myśl, jakieś firmy technologiczne w Stanach natychmiast by się zabijały o nią, żeby jej zasponsorować tę jej pracę, a nie, że ona została wyrzucona na bruk, musi wrócić do mamy do Chicago, wraca do swojej takiej trochę czarnej dzielni, gdzie jest biedniej niż bogaciej i znaczy no na pewno nie na zasadzie, że ma nieograniczony budżet <laughs> na jakieś, wiecie, eksperymenty a la Tony Stark. Także cały ten początek wydał mi się super durny, ale jakby okej, rozumiem, to jest komiksówka, komiksówki też nie zawsze się muszą naszą logiką jakby obsługiwać, czy posługiwać, ale no wiecie, głupio mi się to wydało. Druga sprawa, wplątuje się szybko w kłopoty, jeszcze w pierwszym odcinku trafia do gangu tego kolesia, co pewnie będzie czarnym charakterem przez resztę odcinków, e, który ma magiczny kaptur i okej, brzmi to mega ciekawie, to znaczy sam pomysł zestawienia magii i nauki, tak, że z jednej strony mamy osobę głęboko zakorzenioną w technologiach i myślącą jak inżynier, a z drugiej strony jest czary mary Marvelowe. E, tylko że to przez pierwsze przynajmniej trzy odcinki w ogóle nie wybrzmiewa, poza tym, że jedno i drugie jest na ekranie, nie ma jakiejś takiej... No nie, nie, ma, nie jest to w ogóle rozwinięte, nie? To brzmi ciekawie, ale nic z tym się nie dzieje, tak? Aczkolwiek tu oczywiście jeszcze może to się rozwinąć w przyszłych odcinkach, ale przez trzy odcinki już zmarnowali okazję, jak dla mnie. Ale przede wszystkim nasza super inteligentna bohaterka wplątuje się w kłopoty bez żadnego zadawania pytań, to znaczy dołącza do jakiegoś gangu, który robi jakieś napady i próbuje, i w zasadzie przejmują kontrolę nad tam jakąś całą, całym systemem tuneli metra, żeby tą babkę, która chyba jest burmistrzem miasta, zmusić do podpisania jakiegoś kontraktu, że będzie im płacić pieniądze. I po pierwsze robią to wszystko bez masek, wszyscy wiedzą, kim oni są, nasza bohaterka jest momentami bez maski, a jak jest w tym swoim stroju, no to chyba wszyscy wiedzą, że to jest jej strój, albo byłoby to do wyśledzenia dosyć łatwe, skoro latała wcześniej w tym po mieście i chodziła taka na wpół rozebrana, bo nie pamiętam, co się w Wakanda Forever działo. E, więc jakby działają jako grupa przestępcza bez żadnego, wiecie, ukrywania tożsamości, plus ona w ogóle do nich dołącza na zasadzie stara, dołącz do nas, będziesz miała hajs, nie? I okej, znowu, częściowo na papierze, to jest ciekawe, że bohaterka nie jest Kapitan Ameryka, będę ratował, poświęcę się za Amerykę, za dobro i empatię i wiecie, jakby no będę stróżem po prostu prawa z supermocami, tylko nasza bohaterka jest trochę taka bardziej egoistycznie myśląca o swoich e, jakichś tam motywach, że chce coś zbudować, potrzebuje na to hajs, więc idzie zarobić, tak? Ale szczerze powiedziawszy, żeby w ogóle nie zadawała pytań, żeby nagle brała udział w jakichś przestępstwach, o tak z bomby. Nawet w drugim odcinku tam ona zaczyna jakieś powoli pytania zadawać, w zasadzie co tu się odwala, co, czemu ten koleś ma jakiś magiczny kaptur? I któryś z tych bohaterów z tego gangu mówi coś na zasadzie, u, ale ty pytań zadajesz. Ja mówię, ona w ogóle pytań nie zadaje, ona powinna była to zrobić przed pierwszą robotą. A w ogóle to Oni zmuszają jakąś burmistrz miasta chyba, czy kogoś tam, żeby podpisała kontrakt, z którego wynika, że będzie im płacić hajs i tak dalej. W momencie, w którym zrobili to siłą, bo przejęli jakby jej rzeczy i koleś magicznie się pojawił w samochodzie i zagroził. Ja mówię, i co? I to tak po prostu ten kontrakt wejdzie w życie, nikt ich nie będzie ścigał? To tak nie działa, no nie? Tak nie działa. Znaczy nie wiem, no chyba, że ze strachu, nie wiem, jakby głupie to, głupie to jest, no nie? Oczywiście, no to jest serial komiksowy, Marvelowy, więc nie mówię, że musi być pisany w pełni naszą logiką, tak? Ale mam wrażenie, że wszystkie główne elementy fabuły są po prostu durne, <laughs> no nie? I z pluso minusu, bo to już każdy wątek jest taki pluso-minusowy, że jest coś ciekawego. Ten gang wydał mi się mało ciekawy, wyglądają jak takie zbieranina ludzi z serialu typu C W, tam jakiś Arrow czy Flash czy coś, gdzie każdy stara się być taki charakterystyczny, ale jakoś w, na dłuższą metę są po prostu nudni, nie? Udają, udają głębokie postaci, bo każdy z nich powiedzmy dziwnie wygląda, ma jakąś dziwną cechę osobowości czy coś, ale nic nie jest stworzone naokoło nich i udają takich sexy flexi, podczas gdy są po prostu przestępcami, więc jakoś nie za bardzo ich kupiłem, nie za bardzo kupiłem, że nasza bohaterka im zaufała i tak po prostu weszła w to bezmyślnie, nie? Z innych plusów i minusów, ta koleżanka Natalie, co umarła, no, nasza bohaterka przeżywa żałobę, jakąś tam traumę, co jest ciekawe, no bo to mówię, jakiś taki ludzki, prawdziwy wątek w to wrzucony, nie? Że musisz sobie poradzić z problemami dotyczącymi śmierci najbliższej osoby. Tylko że w pewnym momencie z magiczną swoją technologią jakby tworzy A I na zasadzie Jarvisa i tworzy je tak, że to jest ta koleżanka jej się pokazuje, nie? Z jej wspomnieniami chyba i wszystkim. I pomysł okej, jakiś taki w jakimś innym filmie, jakimś Blade Runnerze, to myślę, że mógłby być zajebisty wątek sci-fi, że nie wiem, wasz naj, wasza ukochana, czy wasz najlepszy kumpel, czy ktoś, nie wiem, wasz rodzic, który już nie żyje, zostaje odtworzony w formie hologramu i gada i tak dalej. Znaczy, no, takie już rzeczy były w historii science fiction oczywiście, ale mówię, że brzmi to nawet ciekawie, jakieś dylematy z tym związane, czy nasza bohaterka właśnie by się czuła szczęśliwa, że znowu ją ma, no ale tak naprawdę tamta nie żyje i no wiecie. Okej, jeśli chodzi o sci-fi, ciekawe, tylko jest to wykorzystane w tym, przez te pierwsze trzy odcinki jako trochę taki upierdliwy comic relief, lekkie sumienie naszej bohaterki, bo tamta, ten, to A I cały czas kwestionuje te decyzje naszej bohaterki, trochę tak jak ja mówię jej, czemu ty im ufasz, przecież to są jacyś bad guy'e, w ogóle zapytałaś, co oni robią, albo czemu to robią. Ale przede wszystkim pojawia się w scenach tylko po to, żeby naszej bohaterce na chwilę przeszkodzić, żeby zrobić coś śmiesznego. Wydało mi się to cringe'owe i takie, takie marvelowe w złym tego słowa znaczeniu. Takie dziecinne, takie komiksowo dziecinne, nie? Nie dojrzałe, tylko, tylko takie durne. Jest taki moment, że nasza bohaterka mówi, nie, nie będziesz ze mną chodziła jako ten hologram i tam coś klika, że jakby wrzuca ją na pulpit, że ona jest na pulpicie swojego komputera i tam takie wyskakuje takie okienko, tak jakby mini rozmowa na jakimś tam, wiecie, Skype'ie, Teamsach czy, czy czymś takim.
I, i, i tam ta dziewczyna, ten hologram Natalii po prostu jest w takim małym okienku na rogu kwadratu w komputerze i gada, jakby była zamknięta w komputerze. Nie wiem, jakoś wyglądało to tak dziwnie, jakoś absolutnie mi to nie zadziałało, no nie? <laughs> Także rozumiem, że ją przyniosła na kompa, ale zamiast po prostu być w słuchawce, jako że rozmawiają, to, to ona tam taka, mm, stoję w takim, wiecie, kwadraciku na green screenie, nie? <laughs> Dziwne to było dla mnie, nie? Nie, jakoś tak... Nie wiem, no to są jakieś pierdoły teraz, które się czepiam, ale ten, ten serial jest trochę taki mało przemyślany może, jeśli chodzi o jakość pewnych decyzji. Ta nasza główna bohaterka uważam, że jest całkiem nieźle zagrana i ma jakieś tam dylematy, ale największy plus serialu dla mnie póki co, zaskakująco, to był Elden, a jak on się nazywa? Alden Ehrenreich, tak? Czyli nasz Han Solo, prawda? Który się tutaj pojawia, gra takiego troszeczkę, nie zdradzam, nie, nie spoileruję kogo gra dokładnie, ale jest trochę takim nerdem, naukowcem, ale mało pewnym siebie i wpada na naszą bohaterkę i widać, że rozwinie się jakaś współpraca taka technologiczna, takich trochę dwóch Tonych Starków się spotyka, czy coś w tym stylu, no nie? I on kogoś tu ciekawego stworzył dla mnie, bo był taki trochę cringe'owo pierdołowaty, taki nerd, ale coś stworzył i ich interakcje przez to były ciekawe, tak? To znaczy w miarę w nie wierzyłem, jak na takie komiksowe coś, były trochę humorystyczne, trochę jest tej, tego wątku technologicznego w to wrzuconego, no bo oboje się tym zajmują, więc paradoksalnie e, najbardziej mi się z nim podobały sceny i nawet, nawet wolałbym, żeby on był głównym bohaterem, bo wydał się ciekawszą postacią, biorąc pod uwagę jego historię i to, co się dowiadujemy w trakcie tych odcinków o nim, nie? Więc <laughs> nie wiem, bo jest jako taki drugoplanowiec e, wrzucony. I jeszcze jedna rzecz taka ogólna, obejrzałem te trzy odcinki, no i to sprawia wrażenie, jakbyśmy obejrzeli tam, tak wiecie, godzinę materiału, jakby tak wyciąć to wszystko, co jest pomiędzy. I zostały tylko trzy, więc ten serialik jest taki, taki biedny, taki malutki, taki, taki tyci, taki ledwo co się historia zaczęła, zaraz się będzie kończyć, bo zostały trzy odcinki. Jest to minus trochę tak, z plusów, może jest to przynajmniej zwięzły serial, gdzie dojdzie do konkluzji jakichś wątków, gdzie będzie on na łeb na szyję, jeśli chodzi o fabułę, ale wiecie, przynajmniej właśnie nie będzie to jakiś tasiemiec dwadzieścia odcinków nudy, tylko szybkie sześć odcinków, więc może jest to plus. Serial trochę skazany na porażkę, jak wszystko co w Marvelu teraz, co nie jest czymś naprawdę dużym, tak? Jak jakaś właśnie tam fantastyczna czwórka czy coś takiego. Ale no co, no rzucili sobie go na Disneya, możecie sprawdzić jak macie. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Jeśli miałbym dać ocenę po pięciu odcinkach, przepraszam, po trzech odcinkach, to pięć na dziesięć, takie średnie to jest dla mnie. Na wszystko co dobre, na wszystko co było dobre, przypadało coś niedobrego i vice versa, także do obejrzenia, nie? Wśród tych seriali, jakichś tam pięciu, sześciu innych, które uważałem za fatalne, takie oceny od jeden do trzech, ten jest oglądalny, ale też absolutnie przy tym pomijalny. <laughs> Jakby absolutnie. Jakbyście mi wymazali to teraz z pamięci, albo zapytali, czy jak w Facetach w czerni chcę, żeby mieć wymazane, ja bym powiedział, okej, whatever, nie? Jakby róbcie co chcecie, nie? <laughs> Także czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.